Podobno ogrodomaniacy dzielą się na tych, którzy wraz z sadzeniem cebulek jesienią kończą sezon w ogrodzie i na tych, którzy właśnie teraz ruszają do intensywnych prac ogrodowych. Ja jestem gdzieś po środku. Mam na imię Maja, to mój Rodos w lesie i dziś opowiem Wam nieco i pokażę, co robić z liśćmi i jakie porządki teraz przeprowadzić, aby wiosną mieć mniej pracy. Zapraszam! Wielu doświadczonych ogrodników twierdzi, że jesień to nie jest koniec sezonu, a jego początek i ciężko się z tym nie zgodzić, ponieważ teraz możemy wykonać bardzo dużo prac, które wiosną ułatwią nam działania w ogrodzie. Jak widzicie, mój ogród otoczony jest z większości stron przez las. Latem jest to fantastyczny parawan izolujący mnie od miejskiego zgiełku, ale jesienią przysparza mi jednak dużo pracy, ponieważ opadające liście są po prostu wszędzie. A musicie wiedzieć, że nie w każdej części ogrodu liście możemy zostawić, wręcz powinniście je usunąć. Jeżeli macie w swoim ogrodzie piękny trawnik, to szczególnie się o niego zatroszczcie. Musimy usunąć z takiego trawnika liście i nie wystarczy ich jedynie zgrabić i pozostawić na kopczyku, ale taki kopiec trzeba natychmiast usunąć, ponieważ pod nim potrafi pojawić się pleśń zimowa i ogólnie ten trawnik zacznie nam butwić, pojawią się nieestetyczne plamy. A jeżeli macie kosiarkę, to przy jej pomocy możecie bardzo łatwo usunąć liście z trawnika. Wystarczy przejechać tak, jakbyście kosili trawę. Później kuferek na odpady opróżniamy do kompostownika i mamy same plusy. Ale usuwać liście możemy również przy pomocy grabi. I mamy kilka rodzajów takich grabi, zaraz Wam pokażę. Mam tutaj trzy rodzaje grabi. Pierwsze z nich to klasyczne metalowe grabie, które lepiej pozostawmy do tego, aby oczyszczać ziemię po kopaniu. One świetnie wygrabiają korzenie i raczej używajmy ich właśnie do tej czynności. Drugie to grabie metalowe, wachlarzowe, które dodatkowo mają regulację. To jest świetny kształt do tego, aby grabić liście, ale trzeba zwrócić uwagę na fakt, że ta regulacja lubi się wyrabiać i po pewnym czasie po prostu te grabie potrafią same się otwierać w najmniej oczekiwanych momentach. Ponadto te pazurki, z uwagi na to, że są metalowe, są dosyć ostre, więc mogą niestety, ale nasze trawniki nieco uszkodzić na ich powierzchni. Nie polecałabym tych grabi do trawników. Możecie je stosować gdzieś na rabatach albo w miejscach, gdzie nie musimy obawiać się uszkodzenia ziemi.
Trzecie to grabie z tworzywa sztucznego. To jest mój faworyt, ponieważ one są bezpieczne dla trawnika z uwagi na to, że mają nieco zaokrąglone te ząbki. Również ich kształt bardzo fajnie pozwala oczyszczać nam powierzchnię z liści i zdecydowanie te grabie polecam do prac jesiennych w ogrodzie. Liście zgrabione i co dalej? Jeżeli ich nie kompostujecie, to mam dla Was bardzo fajny patent. Możemy zrobić ziemię liściową, która wzbogaci glebę w naszym ogrodzie. Jak to zrobić? Wystarczy nam worek. Możecie użyć worka na śmieci, albo tutaj kolejny fajny pomysł, wykorzystajcie taki worek po ziemi ogrodowej lub korze, który na pewno gdzieś macie w schowkach. Liście wkładamy do worka. Należy zadbać o to, aby te liście były wilgotne, więc jeżeli robicie to w suchy dzień, możecie je nieco zmoczyć. Kiedy worek mamy wypełniony, zawiązujemy go i ważne jest to, żeby zrobić w nim kilka dziurek, aby umożliwić dostęp powietrza i wymianę gazową. Gotowy worek ustawiamy w miejscu zacienionym, ale przewiewnym. No i trochę to trwa. Trzeba przyznać, że taka ziemia potrafi się przerabiać od pół roku nawet do 2 lat, ale warto, bo to jest bardzo cenna materia organiczna, która wzbogaci swoją pulchnością albo warzywnik, albo po prostu rabaty. Pamiętajcie, żeby co jakiś czas, tak około 3 miesięcy, zajrzeć do takiego worka, czy nadal jest tam wilgotno. Jeżeli nie, to troszkę podlejcie liście w środku i potrząśnijcie takim workiem, aby wszystko lepiej się w środku przerabiało. Liście to również wspaniała otulina zimowa dla rabat bylinowych. Tutaj nie tylko po prostu pozostawiam liście, ale wręcz dosypuję ich trochę. One się samoistnie rozłożą do wiosny, a jeżeli coś zostanie, to po prostu usunę ich nadmiar przy pracach wiosennych.
A co możemy zrobić dla jeży z liści? Chodźcie, pokażę Wam. Możemy zrobić zimową kryjówkę dla jeża. Wystarczy ustronne miejsce w ogrodzie, trochę patyków, trochę liści i na pewno w takim miejscu będzie mu przyjemnie. Nie musimy budować drewnianych domków. Wspierajmy ekosystem. A na koniec kilka słów o tym, czego nie robić. Nie kompostujemy liści chorych oraz liści orzecha włoskiego, które są toksyczne. Nie robimy ziemi liściowej z grubych liści, takich jak na przykład bukszpanowe. I co najważniejsze, liści nie palimy. Jeżeli musicie je całkowicie usunąć z ogrodu, zapakujcie do worka i wyrzućcie do odpadów bio. Oto moje propozycje, co zrobić z liśćmi w ogrodzie, ale może Wy macie jakieś swoje pomysły. Zachęcam, podzielcie się nimi w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału na YouTubie, to zachęcam, zróbcie to, aby być na bieżąco z nowościami. Odwiedzajcie także strony internetowe Muratora, gdzie znajdziecie wiele porad, nie tylko ogrodowych. Ja za dziś dziękuję, do zobaczenia kolejnym razem.